Proszę Państwa, już działam, działam od rana. Nie to, że się obijam. O, kaczki już najedzone, to jest żywy dowód na to, że coś tam robiłem. Tam już indyki sobie śmigają. I kurde, listonosz przyjeżdża z przekazem, proszę Państwa. O, cyk, jest hajs, wpisujemy urząd skarbowy na ścianę. Się dowiedzieli chyba o kozach, proszę Państwa. Urząd skarbowy. Niech nam się nie kojarzy ze złodziejami, proszę Państwa. Przysłali mi normalnie hajs. Jestem w trakcie karmienia zwierzyńca. Króliki na razie mają trochę ziarna, a właśnie mieszankę robiłem, ale dzisiaj z początku na sianie pocisnął, bo patrzę, że jednego wzdęło. No jeden na czterdzieści to tam się musi zdarzyć. Na razie siedzi w odosobnieniu, bo nie jestem pewien, czy to przez żarcie. No wiecie, trochę zielonki za dużo zjadł czy coś. I może się zdarzyć. Zobaczymy, czy przejdzie, czy nie przejdzie. To są nadal młode króliki, więc... A ty co się wyciągasz? Kurde, grube. Fajne. Fajne, fajne. O. Pyk. Żeby miały tutaj swoje gniazdko. One sobie ładnie to wyleżą bezproblemowo. I przechylamy. Niech sobie one mają tutaj swój kolejny etap rozwoju, kolejny etap dzieciństwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem sztuk, wszystkie pięknie chowane. Jeszcze małe. No ale nie ma na co tutaj czekać. Niech one śmigają. Mam nadzieję, że przez ruszt, że przez, przez ruszt nie przejdzie żaden. Nie powinny tutaj za daleko wychodzić. Na razie niech siedzą. Teraz przechodzimy do niebezpiecznych spraw, więc się nie bierz lepiej, jak pojęcia nie masz. Młody człowieku, poproś ojca, matkę. Niech coś zrobią, kurde, w tym temacie. No tak. Roundup, kurde, a co na ziemniaki, na stonkę? Powiedzcie mi lepiej, gdzie to się utylizuje, cholerstwo. Chyba z trzy czy cztery lata już, już w tym koszyku gnije. E, no tak, ostatnio coś zakupiłem. Grzybobójczy. Dodać, nie dodać.
Chwastobójczy. A gdzie jest ten? O. O, koncentrat owadobójczy, to by było to. Mospilan dwadzieścia S P. Mhm. Top marka dwa tysiące trzynaście. U. Mamy dwa, dwa tysiące dwadzieścia, proszę Państwa. To już chyba na topie to nie jest. Już ci, co głosowali, nie żyją może.
O, tak jak drzewa, jakieś takie inne rośliny są w tyle u mnie. Wiadomo, późno zima odchodzi, są zimne noce. To jest, kurde, pod Suwałkami rejon Suwalszczyzny. Tak więc nikogo niech to nie dziwi, ale za to w szklarni ja już ogóreczki zbieram od jakiegoś czasu. O, ktoś mi zakosił, kurde, co jest? O, patrzcie, jaki ogóras. Dzisiaj go skonsumuję. O, tutaj od samego dołu porosły. O, teraz tylko pilnować, żeby wody nie zabrakło, a będą rosły, proszę Państwa. Eee, co tutaj jeszcze mamy? Partner też już się nadaje do spróbowania, więc dzisiaj też by poszedł, o. A co? Na bogato. Paprykę, kurde, widziałem. Zobaczcie. <laughs> Karłowata to karłowata, bo nic nie było tutaj rwane. Ale no, jest, jest. Sztuka, sztuka. Dobra. I pomidory. Pomidory, na każdym krzaku już są pomidory. O. Tutaj już na trzecim gronie są pomidory. Na czwartym gronie są pomidory. Więc tak to się odbywa, proszę Państwa. Największego no bym nie znalazł, bo no, bym musiał przegrzebać. A że nawet liści jeszcze nie zdążyłem podrywać, więc nie wiem zbytnio, co się dzieje na tych krzakach, jeśli chodzi o owoce. Aczkolwiek no możemy tutaj bawole serce sobie luknąć. O, cyk. Już od dołu ładny owoc rośnie. Nie ma problema. O. Tak więc tak. Hmm. Co tu więcej, kurde. Sam ranek. Dzisiaj trochę o kozach, bo wczoraj załatwiałem, więc kozioł jest, ale nie kupiony. Nie mogłem kupić, bo wszystko zarejestrowane, zakolczykowane i muszę mieć numer siedziby stada. Więc dzisiaj tym się zajmę.
A może do końca tygodnia, bo tylko tam zarezerwowałem, tak można powiedzieć, bo tam połowę ceny zapłaciłem za koziołka. No i niestety kuski nie miał niespokrewnionej, dlatego też moje zadanie to teraz znaleźć kuskę, żeby w jeden dzień je zwieść do siebie. Tak zalecił bynajmniej hodowca, który powiedział, że taki zabieg ułatwi im no kurde, zapoznanie się i życie późniejsze. Żaden nie będzie chciał dominować, może będą się lepiej dogadywały. O. Więc no co. No i o stres chodzi, no zwierzak nie może być sam. Też sprawa, że anglonubijskie powiedział mi, że zdychają na łańcuchu, na uwięzi, więc odpada. Będę kombinował coś innego, pastuchy. No, więc koszta cały czas dochodzą. Dzięki wszystkim, którzy wspierają projekt. Może na koniec policzymy, ile to wszystko kosztowało łącznie z budową. A może nie policzymy. No, no cóż, na coś pieniądze trzeba wydawać, kurde. Jak nie na dupy, to na kozy. <laughs> Dobra, koniec żartów z rana, idę, kawę trzeba brać. O, gigant rośnie. Dopiero zauważyłem. I to ten przerzedzony. I co teraz z góry mam już ciąć te grona? Jak jeden mi rośnie? To mam te grono już usuwać, czy kurde, czy taki gigant to może kilka gigantów urosnąć na jednym krzaku, jak myślicie? Może trzeba wywalić. O, mega groniasty. A to ja może zostawię to. Za tydzień zawiozę do wujaszka, jak go oderwę. Albo nie. Szkoda energii. Przez tydzień. Bo on tutaj, o, już zaraz by korzonki miał. Teraz też wystarczy tylko do wody wsadzić. A może wsadzę. Czemu nie w sumie? Dobra, koniec tej szklarni. Idziemy, kurde, bo ja późno wyszedłem. Wczoraj w dzień nie kimałem. Więc jak przykimałem w nocy, to do siódmej. Z trzy razy próbowałem z wyra się zdrapać i nie dało rady. Do siódmej godziny, proszę państwa. No, czasem farmer nie tylko was zaskoczy, ale i sam siebie. Bacie, kawa stygnie. O, Abi przyniosła. Dobra suka. O. Wczoraj nawet nie zdążyłem później przejść ziemniaków i zobaczyć, czy środek zadziałał. Kurczę, może za wcześnie trochę prysnąłem, bo tam aż tak dużo nie było tej stonki.
Ale no mam przygotowaną miksturę na drugie sieknięcie. Tylko pytanie, czy ja tam nie będę obsypywał zaraz. Może i dzisiaj to zrobić, kurde, ładna pogoda. Bym musiał zobaczyć jeszcze jutro, jaka pogoda, jakby się utrzymało bez deszczu, to jutro może lepiej. Suko, siemano. Właśnie, który mamy dzień? Sprawdźmy, bo tu się, kurde, chaos wkrada. Taka zasada. Skreślamy dni z kalendarza. piętnasty. To był wczoraj. E, tak? Tak, nie. No tak, dzisiaj wtorek. Aliny, Anety, Julity. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa. Wszystkiego dobrego. Zobaczcie tutaj u księżniczki, co się dzieje. O, kolory tęczy, o, już komary walą po uszach. Patrzę. O, kurde. Żeby tylko myksomatozy nie było w pobliżu. No z tego co wiem, to w pobliżu nikt nie ma królików za bardzo. Tego wirusa może nie będzie. Co tam? Księciuniu? trzy, sześć, siedem, osiem. O, wszystko pasuje. O, ten jaki wyrośnięty. O, ten dwa razy mniejszy. Ten niebieskie. Ten terrorystyczny. Kurde, fajne. Fajne. Będę hodował. Wszystkie zlikwiduję, zostawię te. O. Będę się relaksował, do ogródka wpuszczę i huk. Te też już sobie śmigają. O. Dobrze. <clears throat> Żaden nie zdech? Wszystkie żyją. No to pasuje. O. Ruszać się. Po króliku jest łatwo poznać, że ten, że coś jest nie tak. Po prostu jak leży albo niemrawo chodzi, to wystarczy o tako kilka razy. Jeśli nie łapie pozycji, nie śmiga. I oczy. Oczy muszą być szeroko otwarte, żywe, mrugać musi. O. Wtedy wiadomo, że królik e, no, że jest prawdopodobnie zdrowy, no. Bo czasem tak one wyglądają, że się przymuli sobie ten kima, bo gorąco, bo najedzony.
Ale jak któryś się wydaje zawieszony, yy, taki przy innych, mniej żywy, no to właśnie w ten sposób sprawdzić i jak coś odkładać od razu, obserwować. Kurde, a ten jaką dziarę se zrobił, ty. Jakbyś miał tam napis jakiś. Woda jest, jest. Dobra. Może jęczmienia za dużo w mieszance wy macie. Coś nie pasuje wam, co? Mieszanka dobrze im wchodzi. Ale czy, czy nie szkodzi? To jest pytanie. No nic, no. Więcej żyje jak zdycha, to znaczy, że jest dobrze. <laughs>
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.